Z tej strony Vincent, a ten materiał jest dla Ciebie, jeżeli jesteś mężczyzną, który ma dość zawężania swojego wyboru z kobietami do koleżanek z miejsca pracy, ze studiów czy do aplikacji typu Tinder, gdzie nie masz żadnego wpływu na to, czy dziewczyna przesunie Cię w prawo i będziesz mógł z nią porozmawiać. Najwięcej okazji do poznania dziewczyn w Twoim typie masz każdego dnia w codziennych sytuacjach. Na ulicy, w galerii handlowej, gdy robisz zakupy, na siłowni czy w metrze. I prawda jest taka, że nauka poznawania nieznajomych kobiet w każdych sytuacjach jest wyzwalająca. Daje ci opcję. Nie jesteś uzależniony od tego, czy jakiś znajomy przypadkiem przedstawi cię kobiecie twojego życia. Nie musisz popadać w depresję i uderzać w tą taką popkulturową narrację, że po tym jak dziewczyna cię zostawi, musisz przez pół roku użalać się nad sobą i pić alkohol. Nie. Po prostu możesz zebrać się w sobie, poukładać się emocjonalnie i po prostu poznać kolejną kobietę. Dzięki tej umiejętności rozstania będą dla Ciebie łatwiejsze, bo będziesz wiedział, że masz wybór. Rozstania często są trudne właśnie dlatego, że nie masz wyboru, że masz wrażenie, że nigdy więcej nie spotkasz tak fajnej dziewczyny niż ta, która właśnie Cię zostawiła lub z którą Ci po prostu coś tam nie wyszło. Umiejętność poznawania kobiet w codziennych sytuacjach wyzwoli Cię, da Ci niesamowite wspomnienia. Dzięki temu poznasz siebie, ale przede wszystkim nauczysz się mieć wybór, nauczysz się łamać rzeczywistość i tworzyć sytuacje, które nigdy miały nie mieć miejsca. Mijasz dziewczynę na ulicy, podoba ci się, po prostu do niej podchodzisz, łamiesz schemat, przedstawiasz się i sprawdzasz, co może z tego wyniknąć. Jest to naprawdę niesamowite. Cały szkopuł tkwi w tym, że początkowy etap nauki zagadywania nieznajomych kobiet jest dość dużym obciążeniem dla psychiki. Jeżeli kiedykolwiek miałeś sytuację, że widziałeś dziewczynę na przykład w galerii, która ci się bardzo podobała i na samą myśl o zagadaniu poczułeś przypływ gorąca, nogi zaczęły ci mięknąć, a do głowy napłynęły wymówki, dobrze wiesz, o czym mówię. Zanim obniżysz swój lęk przed podejściem, nauczysz swój mózg, że to normalne zagadać dziewczynę, która ci się podoba i zanim nabędziesz umiejętności przedstawiania swojej osoby w atrakcyjny sposób w trakcie rozmowy z dziewczyną, minie trochę czasu. I to wideo pomoże Ci ułożyć swoje myśli i utrzymać w tym procesie na tyle długo, żeby przejść właśnie przez ten pierwszy inicjalny etap i zdobyć umiejętności, które na zawsze zmienią Twoje życie i dadzą Ci wybór w kobietach. I zanim przejdziemy do tego nagrania, pamiętaj o tym, że w dalszym ciągu możesz kliknąć link podany w opisie albo w pierwszym komentarzu, zostawić nam swojego maila i w nagrodę otrzymasz półtorej godzinny materiał, w którym uczę Cię tego, co działa w relacjach z kobietami. Jest to naprawdę niesamowity materiał, jeżeli jeszcze go nie widziałeś, powinieneś zrobić to w tym momencie. Przechodzimy do nagrania. Pamiętaj o tym, że żeby zrobić omlet, trzeba zbić jajka. Co przez to rozumiem? Rozumiem przez to to, że jeżeli nigdy nie zagadywałeś nieznajomych kobiet, jeżeli zawsze uważałeś, że to jest trochę dziwne, że nie wiadomo co tam powiedzieć, tak właściwie powinno się robić, to nie bądź zdziwiony, że przy pierwszych próbach będziesz czuł paraliżujący lęk. Twój mózg będzie wymyślał wymówki. Nie bądź zdziwiony, gdy to wszystko wystąpi, bądź na to przygotowany, oczekuj tego. Okej, jestem na przykład na ulicy, widzę fajną dziewczynę i czuję te negatywne emocje. Dobra, oczekiwałem tego, bo nigdy tego nie robiłem. To normalne, mózg będzie chronił mnie przed tym, czego nie znam. Ale moim zadaniem jest, zamiast zaakceptować taki stan rzeczy, zastanowić się, jak mimo wszystko mogę wykonać chociaż małe działanie, które przybliży mnie do mojego celu.
Więc powinieneś w głowie mieć coś takiego. Jestem gotowy na wszystko, co pojawia się w moich emocjach, w moich myślach, ale i tak dążę do mojego celu i zrobię wszystko, żeby wykonać chociaż najmniejszy krok, który mnie do niego przybliży. To jest dobre nastawienie. Bardzo często faceci, którzy na przykład wychodzą do klubów, za każdym razem, gdy są w klubie, są zdziwieni: o nie, czuję lęk przed podejściem, nie dam rady zagadać, o nie, kurczę, mam ochotę jechać do domu. Wow, a czego się spodziewałeś? Jeżeli zazwyczaj reakcja twojego mózgu na sytuacje klubowe jest właśnie taki komunikat ze strony organizmu, to dlaczego raz za razem jesteś zdziwiony i właściwie czego oczekujesz, przyjeżdżając do klubu, jeżeli nie robisz nic z tym, co daje ci twój mózg? Przecież wiadomo, że jeżeli będziesz akceptował tylko taki stan rzeczy, to gdy za tydzień wyjdziesz do klubu albo za dwa tygodnie, nic się nie zmieni, chyba że na gorsze. Więc zamiast tego bądź przygotowany. Wow, mózg wyrzuca mi wymówki, czuję negatywne emocje, okej, oczekiwałem tego, akceptuję, że to się pojawiło i zadaję sobie pytanie, co mogę zrobić mimo wszystko. I właśnie zadawanie sobie tego pytania oddziela osoby, które szybko rozwijają się z kobietami, od osób, które wchodzą w tą tematykę, próbują zagadywać, ale przerasta ich bagaż emocjonalny, bagaż myślowy, jaki się z tym wiąże na samym początku i po prostu się poddają. Punkt numer dwa. Zdejmij bluzę, gdy jest ci gorąco. Punkt numer dwa. Rozliczaj siebie tylko z tego, co kontrolujesz i nagradzaj siebie za włożony wysiłek, a nie za rezultat. Co przez to rozumiem? Gdy wchodzisz w interakcję z drugim człowiekiem, nie kontrolujesz drugiej osoby. Możesz kontrolować tylko to, czy wykonujesz działanie, które jest od ciebie zależne. To, co da ci druga osoba w odpowiedzi na twoje działanie, to jest zupełnie inna broszka. I prawda jest taka, że gdy będziesz naprawdę dobry w kontaktach z kobietami, gdy nauczysz się komunikowania siebie w odpowiedni sposób, kupowania sobie czasu w interakcji, zepchniesz na margines błędu na przykład negatywne reakcje ze strony kobiet, takie instant, że podchodzi dziewczyna, mówi nie, nie mam ochoty i po prostu odchodzi. Będziesz w stanie to zminimalizować, ale nigdy nie będziesz w stanie kontrolować drugiej osoby. Więc zamiast przejmować się, że gdy podszedłeś i, co, i się odezwałeś się do dziewczyny, ona nie chciała z tobą rozmawiać, pomyśl sobie, kurczę, nie potrafiłem tego zrobić, to było moje pierwsze podejście w życiu, co z tego, że mi to nie wyszło, to właściwie nie ma prawa wyjść na tym etapie, bo nie wiem, czy miałem dobrą ekspresję, czy w odpowiedni sposób yy, zaczepiłem tą dziewczynę, być może popełniłem dużo błędów, ale co się liczy? To, że wykonałem działanie. Ok? Więc nagradzaj siebie za to, co jest pod twoją kontrolą. Jeśli jedziesz do klubu sam i jest to początek twojej drogi, gdzie jeszcze właściwie nie potrafisz za bardzo przełamywać się do podchodzenia i na miejscu nie jesteś w stanie nikogo zagadać, to przestań biczować się za to, tylko doceń fakt, że wyszedłeś z domu. Czyli zauważaj nawet małe działanie, które wykonujesz, które przybliża cię do twojego upragnionego rezultatu. Pamiętaj, nawet wtedy, kiedy z twojej winy rozmowa z kobietą ci nie wyszła, bo nie wiedziałeś, co powiedzieć, bo stres był zbyt duży, to w dalszym ciągu powinieneś docenić siebie za to, że zrobiłeś to najlepiej, jak mogłeś w tym momencie. Gdybyś potrafił zrobić to lepiej, zrobiłbyś to. Jeżeli nie zrobiłeś tego lepiej, oznacza to, że lepiej po prostu nie potrafiłeś. Więc zamiast biczować się, o nie, spieprzyłem tą rozmowę, pomyśl sobie, kurde, zagadałem, zrobiłem to, co było w mojej mocy, teraz jedyne, co mogę zrobić, to wyciągnąć wnioski i iść dalej. Tak? Czyli najlepiej odpalić sobie dziennik samorozwoju, spisać wnioski z tego podejścia, czego się nauczyłeś, co zrobisz kolejnym razem w takiej sytuacji, czyli na chłodno przeanalizować sobie tą sytuację bez stresu, bez tych emocji i dzięki temu przy kolejnym podejściu, gdzie będziesz miał taką samą sytuację, będziesz w stanie zastosować swój własny feedback, który sobie ułożyłeś wcześniej, dzięki czemu będziesz widział, że się rozwijasz. I teraz ważne jest też, abyś nagradzał siebie właśnie za włożony wysiłek, a nie za efekt końcowy. Czyli jeżeli podejście do dziewczyny, która ci się bardzo podobała, było stresujące, bo na przykład dookoła byli inni ludzie. Nigdy nie podchodziłeś do dziewczyny, która jest aż tak ładna yy, i nie wyjdzie ci w tej rozmowie, bo na przykład za bardzo się zestresujesz i jasne będzie, że to z twojej winy yy, ta rozmowa się nie udała, to pamiętaj o tym, żeby nagrodzić siebie za włożony wysiłek, za to, że mimo tego wszystkiego, tych wszystkich niesprzyjających okoliczności, byłeś w stanie tam pójść i spróbować zaprezentować się w jakiś sposób tej dziewczynie. I okej, nie byłeś w stanie zrobić tego płynnie, ale też nie możesz oczekiwać od siebie, że na samym początku yy, płynnie będziesz to robił. Więc doceń siebie za wysiłek, a nie za rezultat. Doceń siebie za to. Poklep się po ramieniu, bo nikt za ciebie tego nie zrobi. I widzimy tą historię raz za razem na naszych szkoleniach. Przychodzi do nas dwóch facetów, obaj nigdy nie zagadywali nieznajomych kobiet i uczymy ich absolutnych postaw. Te osoby jeszcze nie potrafią w odpowiedni sposób komunikować się z dziewczynami, nie potrafią prezentować swojej osoby dobrze, rozbudowywać wypowiedzi, bo jeszcze mają duży, paraliżujący lęk. I załóżmy, że te dwie osoby podchodzą do pięciu dziewczyn i obie dostają takie same reakcje od dziewczyn, tak? Czyli o, dziękuję, to bardzo miłe, ale się śpieszę, ale mam chłopaka. I te dziewczyny po prostu odchodzą. Tylko że pierwsza osoba skupia się na tym, że wykonała jakikolwiek krok w kierunku zagadania dziewczyn, że zmienia swoją rzeczywistość, że po raz pierwszy w życiu udało się zagadać dziewczynę, która była w jego typie i którą się jara, yy, i ta osoba docenia właśnie siebie za to, że mimo tego lęku była w stanie to zrobić, a druga osoba skupia się na negatywach. O nie, nie udało się dłużej porozmawiać, nie dostałem numeru, nie udało się umówić na randkę, jestem do dupy, jestem do niczego. I ta osoba od razu skupia się na tym, czego nie kontroluje, bo nie ma zestawu umiejętności, żeby dobrze się prezentować, żeby kupić sobie czas w interakcji i od razu chce tych wielkich rezultatów, niezależnych od niego. I ta pierwsza osoba będzie napędzać się pozytywnie. Kurczę, jeżeli zagadałem pięć dziewczyn, a jeszcze rano nie, pot- nie potrafiłem sobie wyobrazić, że to jest w ogóle możliwe, to co stanie się pod wieczór, gdy będziemy dalej na szkoleniu? Wow! I ta osoba po prostu ma pozytywne nastawienie, dzięki czemu lepiej przyswaja wiedzę, dzięki czemu ma lepszą energię w kontaktach z kobietami, do których podchodzi i dzięki czemu drugiego, trzeciego dnia szkolenia najczęściej albo bierze numer telefonu, albo kilka numerów telefonu, albo ustawia się na randkę z dziewczyną, która mu się podoba. A druga osoba Dostając te same reakcje, co pierwsza osoba, tylko że z lepszym nastawieniem, cały czas się biczuje. O nie, nie wychodzi mi, co teraz, co teraz, dlaczego mi nie wychodzi? I przez to ma słabszą energię, gorsze rezultaty i dłuższa przed nim droga, żeby nauczyć się tej umiejętności, jaką jest poznawanie kobiet w codziennych sytuacjach. I bardzo często nad tą drugą osobą trzeba dłużej spędzić czasu, dłużej z nią porozmawiać, dłużej tłumaczyć tą całą dynamikę, żeby ta osoba zrozumiała, żeby skupiać się właśnie na tym, co kontroluje, żeby doceniać siebie za każdy krok, jaki wykonuje w kierunku zostania lepszą wersją samego siebie. Punkt numer trzy. Możesz więcej niż ci się wydaje. I na samym początku, gdy myślisz o podejściu do nieznajomej kobiety, możesz mieć z miejsca paraliż. Nie, to nie jest możliwe, to nie dla mnie, nie jestem w stanie sobie wyobrazić siebie na randce z dziewczyną, której nie znam, którą poznałem pięć minut wcześniej. To jest niemożliwe, ok? I ja nie winię twojego mózgu za to, że tak myśli. Twój mózg po prostu nie ma danych, na których mógłby bazować. Twój mózg wykonuje predykcję, która jest fałszywa, na bazie danych, których po prostu nie ma. To jest jakieś tam przewidywanie rzeczywistości, takie wróżenie z fusów. Więc zamiast myśleć o tym, że bez sensu jest w ogóle wyjść i spróbować zagadać jakąś dziewczynę, nałóż buty, wyjdź z domu, pojedź do klubu, wyjdź na miasto, zrób sobie spacer i widząc ładną dziewczynę, która ci się podoba, zrób kolejny mały krok, tak? Czyli nie myśl od razu o tym, żeby wbiec na ostatnie piętro budynku, bo jak spojrzysz na to ostatnie piętro, pomyślisz, ile to kosztuje energii, zanim tam dojdę, zmęczę się, to będzie bez sensu, a zamiast tego pomyśl, o, klatka budynku, wejdę do środka. O, schody, wejdę na pierwsze piętro. O, drugie piętro, trzecie, czwarte. Jestem na szczycie. Jak to zrobiłem? Wykonując małe kroki. Więc skupię się na małym działaniu. Gdy siedzisz w domu yy, i cały dzień nie miałeś socjalizacji z ludźmi i myślisz o tym, że o nie, wyjść do klubu i być socjalnym bez sensu, nie jestem w stanie dziś nikogo zagadać, zostaję w domu. Zamiast tak myśleć, nałóż te buty, zamów Ubera, pojedź do klubu, napić się wody i zobacz, co się wydarzy. I prawda jest taka, że budując taki rozpęd, robienie małych rzeczy, bardzo często zaskoczysz się, do jakiego miejsca dotarłeś. Czyli leżysz na kanapie, nic ci się nie chce, a dwie godziny później poznajesz dziewczynę, z którą super ci się układa rozmowa, która jest tobą zainteresowana i wtedy przypominasz sobie, kurde, a mogłem dalej leżeć na tej kanapie. I myślisz, że to jest bez sensu i że to jest niemożliwe. Kolejna sprawa. Jak widzisz dziewczynę, która ci się podoba, nigdy nie próbuj przewidywać jej reakcji. Nagrywałem o tym też wideo ostatnio. Nigdy nie myśl o tym, że o, nie ma sensu podchodzić, bo na pewno ma taką minę, że chomik jej dzisiaj zdechł i jak podejdę, będzie tragiczna reakcja. Nie rób sobie takich predykcji, po prostu pójdź i sprawdź. I najlepszą metodą rozwoju w relacjach z kobietami jest każdą halucynację z głowy sprawdzać w praktyce. Jeżeli myślisz, o nie, dziewczyna mnie oleje, bo się śpieszy, po prostu podbiegnij do niej i zagadaj. Sprawdź, jak to wygląda w rzeczywistości. Zamiast myśleć, o nie, ma taką minę, pewnie będzie niemiła, podejdź, powiedz cześć, przedstaw się i zobacz, co się wydarzy. Zamiast myśleć, nie nadaję się dzisiaj do niczego, bo nie mam energii, wyjdź z domu, pojedź do klubu i spróbuj z kimkolwiek porozmawiać. Ok? Oceń rzeczywistość taką, jaka jest, a nie na bazie tego, co ci się na jej temat wydaje.
Bo nawet jak będziesz miał doświadczenie, nie powinieneś sobie ufać, jeżeli chodzi o jakieś tam predykcje, w szczególności reakcji kobiet. Bo nawet jak będziesz już facetem, który miał kobiety w życiu, który potrafi bez problemu je zagadywać, to często mózg będzie podsuwał ci jakieś iluzje, jakieś wymówki. A nie, nie warto iść, jest już za daleko, o nie, pewnie słabo zareaguje. I, i jeżeli będziesz miał wytrenowany mózg na sprawdzanie tej rzeczywistości, to raz za razem, nawet na zaawansowanym poziomie, będziesz siebie zaskakiwać tym, jak inaczej prezentowała się rzeczywistość w stosunku do tego, co podpowiadał ci twój umysł. Kolejny punkt. Twoje myśli to nie ty. Nie utożsamiaj się z tym, co podrzuca twoja głowa, szczególnie w sytuacjach, które są bardzo emocjonujące dla ciebie. Dlaczego? Dlatego, że bardzo często w głowie zamiast przyjaciela, który cię wesprze, masz krytyka, który ocenia cię negatywnie we wszystkim, co robisz. I jeżeli kiedykolwiek wątpiłeś w siebie, że miałeś myśli, że się nie, że się nie nadaje, że nie jesteś wystarczająco dobry dla jakiejś dziewczyny, to właśnie jest ten cichy głos, który ci podpowiada i nie możesz w niego wierzyć. Musisz sprawdzać, jak wygląda rzeczywistość. Musisz zrozumieć, że myśli to tylko myśli. To nie jesteś ty. I najłatwiej jest to zrozumieć poprzez praktykę medytacji, gdzie nauczysz się, że to, co pojawia się w twojej głowie, nie musisz się tego kurczowo trzymać. To nie musi być prawda, to może po prostu przepłynąć. Za chwilę pojawi się inna emocja, będziesz miał zupełnie inne myśli. Jak to jest, że wychodzisz do klubu i twój mózg podpowiada ci, nie nadajesz się do tego, wyglądasz dziwnie, ci wszyscy ludzie super się bawią, ty masz jakąś tutaj agendę, żeby kogoś poznać, to jest bez sensu, jedź do domu, nic ci się nie uda, nie jesteś godzien tych dziewczyn, są dla ciebie zbyt dobre, zobaczę tych gości przystojni. A gdy zagadasz kilka dziewczyn, dwie, trzy, jeżeli uda ci się porozmawiać z jakąś dziewczyną dłużej, nagle masz w głowie myśli pod tytułem ale super impreza, jestem mistrzem parkietu, po prostu świetnie, że zostałem. To w takim razie, która wersja tych myśli, które pojawiały się w twojej głowie, jest prawdziwa? Ta pierwsza czy druga? Tak naprawdę żadna, bo twoje myśli są silnie uzależnione od stanu, w którym jesteś. Więc jeżeli jesteś w silnie negatywnym stanie emocjonalnym, nie dziw się, że twój umysł podpowiada ci, że się nie, nie nadajesz, że to jest bez sensu, że lepiej jechać do domu. Rozpoznaj myśli jako to, czym są, czyli że są po prostu myślami, które obijają ci się po mózgu, bo taki masz stan emocjonalny, a nie inny. I ucz się naprostowywać swoje myślenie. Przestań ufać tym myślom, trzymać im kurczowo. Zamiast rozwijać jakąś myśl, pozwól jej po prostu przepłynąć. I naprawdę, jeżeli chcesz się tego nauczyć, to powinieneś zacząć regularnie medytować, bo to da ci naprawdę rezultaty nie tylko z kobietami, ale ogólnie w całym życiu, w karierze zawodowej, w biznesie, w relacjach z rodziną, z przyjaciółmi. Kolejny punkt, regularność i nastawienie maratończyka to jest generalnie podstawa do tego, żeby osiągnąć jakikolwiek cel. I nie mówię tu tylko już o umiejętności zagadywania nieznajomych kobiet. Cierpliwość. Daj sobie czas. Zrozum, że jeśli, że jeśli startujesz z miejsca, gdzie nie miałeś tych kobiet, gdzie nie potrafiłeś zagadywać dziewczyn w codziennych sytuacjach albo w klubach i nagle w ten świat się wrzucasz i czujesz się źle, czujesz, że jest duży lęk, Czujesz, że jak podchodzisz, nie wiesz co powiedzieć, do końca nie rozumiesz sygnałów, jakie dają ci kobiety, nie bądź tym zdziwiony. Zaakceptuj miejsce, z którego startujesz i zaakceptuj, że musi minąć trochę czasu, zanim nowa wiedza, na przykład z tego kanału, wrośnie w ciebie i zanim zaczniesz ją rozumieć na takim głębokim poziomie. Bo może być tak, że jeżeli masz duży lęk przed podejściem jeszcze w tym momencie i słuchasz o naszych konceptach z innych filmików, to może ci się wydawać, że nigdy nie będziesz w stanie tych rzeczy wdrażać, albo możesz mieć wrażenie, że nawet nie rozumiesz, o czym mówimy. Ale uwierz mi, daj sobie czas, niech ten lęk opadnie, naucz, wyrób sobie po prostu twardą umiejętność podchodzenia, zagadywania dziewczyn, następnie przejdź do tego, żeby się uczyć, jak utrzymać rozmowę, jak prezentować się w odpowiedni sposób, a za jakiś czas wrócisz do naszych nagrań i zrozumiesz, że to, co mówiliśmy, ma sens, tylko że musiałeś po prostu dojrzeć do tej wiedzy, żeby być w stanie ją wprowadzać. Kontakty z kobietami to jest umiejętność jak każda inna i tak jak każda umiejętność, to wymaga czasu i praktyki, aby w ciebie wrosło i stało się częścią ciebie. Coś, co teraz cię przeraża, za miesiąc, za dwa miesiące, może sprawiać, że będziesz czuł szybsze bicie serca, ale w pozytywnym sensie, bo będziesz widział, wow, ale super dziewczyna, bardzo mi się podoba i mam umiejętności, mam zaplecze, żeby do niej podejść, bo mam też doświadczenia, które mi pokazywały raz za razem, że jestem w stanie i że mam z tego efekty, ok? Ale do tej wiary w to, że działanie da ci rezultat, trzeba dojrzeć, trzeba dać sobie cierpliwość, ten bufor braku efektów, trzeba po prostu to przetrzymać, aż do efektów dojdziesz. Musisz uwierzyć w to, że dobre działanie plus czas zawsze równa się rezultat. I właśnie jeżeli nie masz jeszcze rezultatów, typu na przykład y, bardzo dobrych reakcji ze strony kobiet, gdy podchodzisz, y, numerów telefonów, dłuższych konwersacji, randek z dziewczynami, to oznacza, że albo nie robisz dobrej roboty, dobrego działania, czyli nie działasz regularnie albo nie wyciągasz wniosków, albo minęło jeszcze za mało czasu, bo możesz robić wszystko bardzo dobrze, ale brakuje czasu, żeby to w ciebie wrosło, stało się częścią ciebie i było po prostu bardziej płynne. Więc pamiętaj o tym równaniu i pamiętaj też o tym, że jak w końcu dojdziesz do pierwszego rezultatu, takiego twardego, tego, którego pragniesz, typu numer, typu randka, typu seks albo relacja z bardzo fajną dziewczyną, która ci się podoba, to wtedy otworzą się drzwi, których później nie da się już zamknąć. I będziesz później, idąc po ulicy, myślał, no jak ja mam do tej dziewczyny nie zagadać, skoro mam tą i tą historię na potwierdzenie, że warto jest zagadywać i być może ta dziewczyna, która mnie mija, to jest kolejna historia tego typu, którą będę wspominać z uśmiechem na twarzy. I prawda jest taka, że gdy dojdziesz do tego właśnie pierwszego efektu, później już bardzo ciężko jest zostawić ten rozwój, bo wtedy, wtedy ty już masz na, namacalny dowód na to, że ty, nie Vincent, nie Fest, nie ktoś z internetu, ty, taki jaki jesteś, możesz mieć ten efekt. Ale daj sobie czas, bądź cierpliwy, wykonuj dobre działanie, żeby do tego efektu dotrzeć, żeby sobie ten wyłom rzeczywistości dostarczyć i żebyś zobaczył, że ty możesz. Zbyt wielu facetów, którzy mają niesamowity potencjał, zostawia ten rozwój tylko dlatego, że nie byli wystarczająco cierpliwi. Robili dobre działanie, ale po prostu nie minęło jeszcze zbyt dużo czasu, żeby to wrosło i dało ten rezultat i zostawiają Podchodzenie do nieznajomych kobiet, rozwijanie się w tych relacjach, dosłownie krok przed tym rezultatem, który zmieniłby wszystko i pokazałby im, hej, ty taki jaki jesteś w tym momencie, możesz mieć kobiety. I to jest po prostu smutne. Więc pamiętaj o tym, jeżeli jeszcze nie masz rezultatów, to albo za mało czasu minęło, jesteś za mało cierpliwy, albo robisz złe działanie, albo nie jesteś regularny, albo po prostu nie wyciągasz wniosków i nie uczysz się na swoich własnych błędach. Następna rzecz, którą musisz przyswoić, najprostsze rozwiązania najczęściej będą najlepsze i słabe działanie jest lepsze od braku działania. Czyli jeżeli nie wiesz, co powiedzieć do dziewczyny, ale bardzo ci się podoba, to lepiej jest podejść i powiedzieć: ej, przepraszam, bardzo mi się podobasz, ale w sumie nie wiem, jak cię zagadać. Cześć, Mateusz. Niż nie podejść. Ok? Jeżeli na przykład widzisz dziewczynę na parkiecie i nie wiesz, od której strony ją zaczepić, jak tutaj dojść i idziesz, kluczysz jakoś naokoło, zamiast tego lepiej jest przeciąć drogę i wybrać najkrótszą do tego, żeby dziewczynę zagadać. Pamiętaj o tym, że jeżeli nie wiesz, jak wykonać jakieś działanie, najlepiej jest wykonać je najlepiej, jak potrafisz na ten moment, na ten stan wiedzy, jaką posiadasz, niż nie wykonać tego działania, ok? Słabe działanie jest lepsze od braku działania. Pamiętaj o tym. I przechodzimy do bardzo ważnego punktu, czyli myśl zawsze dlaczego tak, zamiast dlaczego nie. Na widok fajnej dziewczyny popatrz, co ci się w niej podoba. Ale ma fajne nogi. Ale fajnie się porusza. Jest totalnie w moim typie, muszę ją poznać. Ale ładnie się uśmiechnęła. Szukaj pozytywów, a nie negatywnych rzeczy, bo zbyt wiele jest facetów, którzy na widok ładnej dziewczyny, zamiast poczuć ten pierwszy, naturalny, czysty, fajny, piękny instynkt pod tytułem ta dziewczyna mi się podoba, oni wyrabiają sobie toksyczny nawyk wymyślania najpierw dlaczego nie. A, bo za szybko idzie, a, bo ma taki a taki wyraz twarzy, a, za daleko jest. Przez to zabijają w sobie intencje w zarodku, czyli nie budują w sobie naturalnej motywacji pod tytułem ta dziewczyna jest w moim typie, muszę ją poznać. Oni nie pozwalają sobie tych rzeczy odczuwać, bo coś pojawia na początku, wymówka. A, bo bez sensu, a, bo coś tam, a, bo coś tam. Przez to po pierwsze cały czas źle się czują, po drugie nie wykonują działania, a po trzecie wpadają właśnie w pętlę dlaczego nie. Natomiast osoby, które fascynują się dziewczynami, które pozwalają tej pierwszej inicjalnej intencji, tej czystej takiej, wypłynąć na wierzch i żeby to była pierwsza rzecz, jaką poczują, te osoby, nawet jeżeli nie podchodzą, to myślą sobie, o, ale to była fajna dziewczyna, kurczę, no kolejnym razem postaram się do takiej zagadać. Przez to nie produkują w sobie negatywnego bagażu emocji. I teraz bardzo ważny punkt. Nie rób tego sam. Nie próbuj rozwijać się w pojedynkę. Mógłbyś to robić, ale jest to ekstremalnie ciężkie. Uwierz mi, dużo łatwiej się rozwijać, kiedy masz innych mężczyzn, którzy mają taki sam cel jak ty, którzy będą cię wspierać. Czasem jedyne, czego potrzebujesz, żeby podejść do dziewczyny, która ci się podoba, to zewnętrznego autorytetu, który powie ci coś, co i tak już wiesz, ale sam sobie nie ufasz, czyli na przykład, no stary, no idź zagadaj ją, najwyżej ci nie wyjdzie, ale liczy się to, że wykonasz działanie, na które masz ochotę. Czasem takie proste słowa potrafią popchnąć cię do działania, I sprawić, że zamiast wracać na tarczy, wrócisz z uniesioną tarczą i dumny, zadowolony z siebie. Ani ja, ani Fest nie rozwijaliśmy się w pojedynkę i nawet posunę się do stwierdzenia, że nie byłbym w stanie dotrzeć do momentu, w którym jestem dzisiaj, gdyby nie ludzie, z którymi po drodze się rozwijałem. Więc już w tym momencie możesz rozwinąć opis tego wideo i zaaplikować do grupy E U Team, gdzie znajdziesz facetów, którzy też chcą się rozwijać, którzy będą Cię wspierać, którzy są w Twoim mieście i których możesz zapoznać. To też jest metoda na to, żeby poznać super ludzi, nie tylko do wychodzenia i poznawania dziewczyn, rozwijania się w tym aspekcie, ale ogólnie przyjaciół, osoby, z którymi będziesz mógł pójść sobie na piwo, po prostu pogadać. Więc zrób to już teraz, a jeżeli chciałbyś uczyć się od ekspertów, no to możesz napisać na kontakt małpa instynktowne uwodzenie kropka p l i zaaplikować na szkolenie do nas, gdzie razem z Festem za rączkę poprowadzimy Cię przez ten najcięższy etap, gdzie czujesz lęk przed podejściem, gdzie nie wiesz co powiedzieć, gdzie nauczymy Cię, jak tym lękiem zarządzać, jak go skutecznie obniżyć i w jaki sposób prezentować się w atrakcyjny sposób kobietom, aby miały ochotę z Tobą rozmawiać, jak brać kontakt, co później robić na randce. Tego wszystkiego możemy nauczyć Cię na szkoleniu, więc pamiętaj, albo E U Team, albo szkolenie. Znajdź sobie kogoś, z kim możesz się rozwijać, ale nie rób tego w pojedynkę, bo to po prostu się nie opłaca i jest zbyt dużym obciążeniem dla psychiki. I już ostatni, niesamowicie ważny punkt, zanim zaczniesz narzekać, że żeby mieć dziewczyny, to trzeba hajs, trzeba wygląd, zrób mi przysługę. Obejrzyj dowolne wideo Festa albo moje na ten temat, bo przerabialiśmy to już wielokrotnie i w tym nagraniu nie będę na pewno tego poruszał, ok? Obejrzyj sobie jakieś nagrania na temat tego, czy ten wygląd i czy te pieniądze rzeczywiście mają decydujące i jedyne znaczenie, jeżeli chodzi o sukces z kobietami. I mam nadzieję, że to wideo Ci się podobało. Jeżeli tak, to łapka w górę, zostaw mi komentarz, czytam każdy komentarz, staram się też na bieżąco odpowiadać, jeżeli jakieś się pojawiają. A jeżeli masz jakieś inne pytania albo chciałbyś właśnie zaaplikować na szkolenie, pisz na kontakt małpa instynktowne uwodzenie kropka p l. W tym materiale to wszystko, żegnam się i do zobaczenia kolejnym razem. Na razie!